Bardzo serdecznie Was witamy. Naprawdę czapka z głowy, że odpowiedzieliście na nasze zaproszenie. Będziemy to zawsze pamiętali. W tej chwili bardzo bym prosił kapitana kadry naszej, naszej szkółki, Sandrę. Sandra, bardzo proszę Ciebie, rozpocznij dyskusję. Proszę bardzo, wiele rzeczy Was interesuje. Dzień dobry, panie burmistrzu. Nie, panie burmistrzu, pan przyszedł dzisiaj wyjątkowo wcześnie.
Dzień dobry. O, witam kolegę.
Burmistrz Darłowa, pan Arkadiusz Klimowicz.
Dzień dobry, witam mistrza. Dzień dobry, dzień dobry.
Więc Sandra, yy, proszę bardzo, rozpoczynamy panel dyskusyjny z kadrą aż do wyczerpania. Następ, następną, następną yy, punktem programu yy, będzie yy, rozmowa i przyjęcie naszej yy, szkółki w poczet Akademii Wędkarskiej Bartmana, czyli pierwsze kadra, wędkarstwo, drugie kolega Józef Wróblewski, trzecie na końcu, ale mam nadzieję, że tym razem mi wybaczy, kolega Jurek Biedrzycki, program telewizyjny taaaka ryba. Zapraszam do dyskusji.
To może na początek chcielibyśmy się spytać, dlaczego Państwo wybrali ten akurat sport, wędkarstwo.
Ja dlatego wybrałem, że z tatą łowiłem od takiego bum, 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 bum i wzrastałem z ojcem i nie wiem, chyba z mlekiem mamy tam gdzieś wypiłem z wędkarstwo i zawsze łowiłem, od małego. No i tak wzrastałem w wędkarstwie aż do moich słusznych lat już teraz.
Chyba wielu nas, z nas miało tą samą drogę. Ja też zaczynałem z tatą i mój syn też jest skazany na to, że musi zaczynać ze mną. Tak? Ale czy macie jakiś lepszy pomysł na spędzanie wolnego czasu? Można siedzieć przed komputerem, przed telewizorem, a można być na rybach, tak? Kontakt z naturą to jest coś pięknego, co mamy, a mamy przepiękne tereny. Duże miasta tego nie mają, cieszmy się i cenimy to, co naprawdę mamy, czym dysponujemy.
No dobrze, a gdyby ktoś nie zaczynał z tatą, to, to jak ma zaczynać?
Mamo, w szkółce.
Jakie, jakie możliwości?
Teraz można kiedyś nie było.
No to trzeba wyjaśnić to.
Tak, wy macie, wy macie, wy, my, my to wzrastaliśmy w gorszych czasach, przynajmniej ja. Jeszcze to nie było takiego sprzętu, nie było tak jak teraz, idzie do sklepu, wszystko jest, a myśmy wtedy musieli dobrze kombinować. Te wędki były takie śmieszne, no to trochę zaparcie trzeba było. A wy teraz macie okazję, macie szkółkę fajną, no to musicie z tego korzystać i, i zachęcać jeszcze całą młodzież, jaką tam znacie swoich, swoich kolegów.
To były takie ciekawe czasy, powiem wam, że majowy numer wiadomości wędkarskich kupowało się w styczniu następnego roku. Jest to fakt, tak było.
To ty mówisz o czasach, kiedy można było kupić. Ja, Powiem, powiem o czasach, gdzie jedna osoba na, na pięćdziesięciu wędkarzy miała to szczęście, że miała wiadomości wędkarskie prenumerowane za zasługi specjalne i później je, z rączki do rączki przechodziło to pismo.
I ma, ma, i trzeba było zebrać makulaturę.
Tak, i, i to, to były te czasy właśnie. A wy macie teraz do wyboru, do koloru.
Ale, ale y, może będzie okazja, bo to pytanie było do kolegów z kadry, ale na pewno jest istotną sprawą podkreślić, że w wędkarstwie, no tak jak w każdej innej, innej działalności człowieka, jest potrzebny przewodnik. Wy macie to szczęście należeć do szkółki, która ma dobrego przewodnika. Macie to szczęście, że jest na tyle otwarty i tak szerokie ma horyzonty, by zaprosić ludzi o, o szerokich poglądach i o dużych osiągnięciach. I mam nadzieję, że przykład starszych od was kolegów zachęci was do jeszcze większej i aktywniejszej pracy, bo wędkarstwo to wspaniałe hobby jest. O czym jeszcze się przekonacie nieraz, a dzisiaj koledzy starsi od was będą wam o tym opowiadali. A propos...
A jaką pan złowił pierwszą rybę i gdzie?
Pytanie do kogo?
Do pana.
A, do mnie.
Kto pierwszy?
Powiem wam, jest takie jezioro koło Szczecinka. Jak jedziecie do Szczecinka od was, między Koszalinem a Szczecinkiem jest po lewej stronie, przed samym miastem, przy zajeździe Sokolnika, nazywa się Jezioro Białe. Mój tato jeździł na ryby bardzo namiętnie, wracał z pracy, kiedyś tak było, bo to było jedyne hobby, jechał na ryby do dwudziestej trzeciej na rybach, wracał tylko po to, żeby wziąć nową zanętę, o drugiej znowu jechał na ryby, jechał po rybach, wracał oczywiście o godzinie szóstej, bo na siódmą był do pracy i po, rybach, po pracy znowu jechał na ryby. Wpadłem w ten rytm z nim i moja pierwsza ryba to była płotka, która miała czterdzieści centymetrów. Myślałem, że czterdzieści centymetrów rekordu nie pobiłem do dnia dzisiejszego.
czterdzieści?
Zastanawialiśmy się z ojcem, co to za ryba, bo była tak brązowa, że wyglądała jak karp. Ja miałem, byłem dużo mniejszy od mojego syna wtedy, myślałem, że mnie wciągnie do wody. Była wielka, tym samym, tym bardziej, że wiecie, że płotki są bardzo waleczne, tak? Przygoda niesamowita. W tamtej chwili jeszcze nie wiedziałem, że wędkarstwo będzie właściwie moją drogą przez życie, natomiast ta ryba generalnie załatwiła mnie na amen. Tak jak
Ja chciałem się zapytać kolegów wędkarzy, jakie są ulubione techniki łapania ryb? <clears throat> Wszystkich wędkarzy.
Oni teraz mówią w ogóle o wędkarstwie, nie mówią o wędkarstwie morskim.
dochodząc do pewnego etapu, każdy z was wybiera specjalizację. Nie można być dobrym we wszystkim, bo tak się po prostu nie da. Brakuje czasu, niekiedy pieniędzy, bo taka jest prawda, sport wędkarski jest dość drogi, jeżeli już mówimy o tym zaawansowanym sporcie. Więc każdy musi się skupić na jednym, poza tym nie da się robić dobrze wszystkiego. Jeżeli będziemy dobrzy w jednym, myślę, że to i tak jest już naprawdę olbrzymia satysfakcja dla każdego z nas.
Szanowni koledzy, o tym, że ja mogę mówić o bacie, to się sami domyślacie, ponieważ, <laughs> ponieważ moje drugie imię to Batman. Yy, tak na mnie czasami koledzy woła, na mnie wołają, ale yy, to też nie jest tak, że z tym się urodziłem i z tym umrę, yy, ponieważ wędkarstwo to jest książka, w której jest wiele różnych stron i tak jak koledzy i podejrzewam, że starsi od was, wszyscy zaczynaliśmy, no pierwsze kroki stawiano z wędką spławikową, to najprostszy sprzęt i najpewniejsze wyniki, można powiedzieć, najmniej stresu. Ale oczywiście z biegiem czasu i wraz z poznawanymi kolegami sięgało się po inne, po inny sprzęt, po inne techniki. Także mam za sobą i wielkie karpie, i drapieżne ryby na, na spinning, jakieś węgorze na gruntówkę, na żywca się kiedyś stawiało. W dawnych latach już dzisiaj nie, dlatego że uważam to za, ja osobiście uważam to za niehumanitarny sposób wędkowania na żywca, ale jest dopuszczone regulaminem, także każdemu, każdemu wolno łowić. Zasiadki nocne mile wspominam. Ostatnio powiem, że otworzył się dla mnie sezam z rybami morskimi i kutrami i wędkarstwem brzegowym na morzu. To, to co wy macie tu na, wyciąg- na wyciągnięcie ręki, uważam to za, no, za Eldorado, za, za zupełnie nową, no, nowy wymiar wędkarstwa i uważam, że można połączyć to, co najlepsze z wędkarstwa śródlądowego z wędkarstwem morskim, to wam polecam jak najbardziej, tak? Czyli, czyli oczywiście y, ćwiczcie się w bacie, ale jak najbardziej pilnie także studiujcie <laughs> wędkarstwo morskie pod okiem starszych kolegów, którzy wam pokażą to, to co najlepsze z tego, z tego wędkarstwa, bo szczerze mówiąc, może wy tutaj tej perspektywy nie macie, ale, ale z, z punktu widzenia wędkarzy śródlądowych, to naprawdę macie coś niesamowitego. Ta baza tutaj, to jest coś wielkiego.
Mnie się wydaje, że macie tutaj y, wszystkie wody do uprawiania y, no, praktycznie każdej metody wędkowania.
Ka- każdego, tak, tak, oczywiście.
I ja z racji zawodu, ponieważ jeżdżę po, po całym świecie i propaguję różne wędkowanie, pokazuję y, nawet nieznane w Polsce metody łowienia, ale mówiąc o tych naszych popularnych metodach, namawiam Was, spróbujcie każdą metodą łowić. Macie jeziora niedaleko, macie rzeki, macie morze i, i żeby to wędkarstwo nie było tylko specjalizacją. Oczywiście wędkarze, którzy idą już w takie typowo profesjonalne, wyczynowe wędkowanie, chcą być mistrzami, no to muszą ćwiczyć już tak konkretnie daną metodę. Natomiast y, taka moja rada jest, jeszcze raz powtórzę się może, Wyjeżdżajcie łowiąc nową metodą, nowe ryby. Wyjeżdżajcie zawsze na te ryby z jakimś doświadczonym wędkarzem, bo to będzie naprawdę pójście na skróty i nie zniechęcicie się, bo, bo najgorzej jechać, odkrywać Amerykę i zniechęcić się, no, a nie zawsze ryba bierze, to trzeba pamiętać, nawet najlepsi wędkarze wracają o kiju i z pokorą nieraz, i to nie, nie tylko z najbliższego łowiska, ale z końca świata się wraca przegranym i się wraca znowu później te dziesięć tysięcy kilometrów w to samo miejsce, żeby tym rybom się odgryźć, nie? Także musicie być wytrzymali <laughs> i, i nie załamywać się, ale spróbujcie łowić. No, kto nie łowił na spławik, naprawdę jest to fajna metoda. Kto nie, nie, nie spinningował nigdy od bata, oczywiście ja, ja zawsze powtarzam, że bat to jest najlepsza metoda, bo to nie jest skomplikowana metoda.
Jurku, zacznijmy od spławika, od bata, tak? I z każdym krokiem idźmy dalej, jeżeli to jest możliwe.
Nie mamy kołowrotka, nie mamy tych wszystkich urządzeń, które przy zarzucaniu komplikują nam, że się to coś tam poplątało, trzeba na nowo wiązać. Tu mamy szybkie łowienie i przyjemne. Nawet duże ryby potrafimy złowić na bata. To musicie pamiętać, bo niektórzy wędkarze chcą od razu te rekordowe takie wielkie okazy łowić. Można na bata złowić dużą rybę.
Tak? siedemset lat już ma Darłowo. Pewnie e, można powiedzieć, że tutaj już od siedmiuset lat różni wędkarze łowili. My się w tą historię wędkarstwa w Darłowie jakoś wpisujemy. E, I z tej okazji miasto wydało taki pamiątkowy medal, e, który tą rocznicę siedemsetlecia ma jakby przypominać. I chciałem naszym tutaj gościom, naszym przyjaciołom z kadry ten medal sprezentować na wdzięczną pamiątkę z podziękowaniem, że jesteście z nami, z młodymi wędkarzami i że mm, tak często miło się o Darłowie wyrażacie, że propagujecie również nasze miasto na arenie wędkarskiej w całej Polsce i nie tylko w Polsce, również w Europie. Dziękuję bardzo.
To będzie wisiało w honorowym miejscu. To jest dla Was, żebyście tylko popatrzyli.
Jeszcze w komplecie.
Tak, jeszcze w komplecie. I z racji tego, tej całej historii strasznej, która się wydarzyła, Mariusz, na Twoje ręce zrobiliśmy drugą odbitkę tego i bardzo byśmy prosili, żeby trafiło to do rodziny Tadzia Białkowskiego.
Dzięki.
Super. Stańcie razem, proszę, tak?
Fantastyczny gest, na pewno rodzina będzie dumna z tego. Co prawda Tadziu jest tutaj odwrócony, nie widać do końca jego twarzy, natomiast wierzcie mi, to był fantastyczny człowiek. Niesamowity ojciec, kochany dziadek, bo mogliśmy to obserwować na Mistrzostwach Europy, bo jego rodzina była z nami. Także dziękuję, przekażę to rodzinie. Na pewno będą bardzo, bardzo zadowoleni.
Dzięki.
Dzięki, Piotruś.
Dziękuję bardzo.
Weźcie sobie taki kijek pomału, zobaczcie, jaki jest lekki sprzęt, tak? A my, my łowimy na te kije ryby, które ważą dziesięć kilo i powyżej. I to można wyciągnąć na taki właśnie sprzęt. Po to to przywiozłem, żebyście to właśnie sobie zobaczyli, tak? Zobaczcie, to są, to jest na przykład, to jest firma Dega, która ma siłę wyrzutową dziewięćdziesiąt gram, tak? To jest dziewięćdziesiąt gram. Taki pilker, który tu dostaniecie, to waży sto gramów, nie? A ten, to jest siła dziewięćdziesiąt. Ja na ten kij wyciągnąłem tutaj na Mistrzostwach Polski dziesięciokilową rybę, tak? Na ten kijek, dokładnie. Zobaczcie, jakie to jest pióreczko, tak? No.
Jak masz na imię?
Żyje, naprawdę, fantastycznie żyje.
Patryk imię?
Co ty?
Tak.
Tylko delikatnie zobacz. Zobacz.